Referendum jest to jedna z form sprawowania władzy zwierzchniej w Rzeczpospolitej Polskiej przez obywateli. Tu warto powiedzieć, że władza zwierzchnia w Rzeczpospolitej przysługuje właśnie całemu narodowi, czyli wedle konstytucji wszystkim obywatelom Rzeczpospolitej i tą władzę mogą sprawować przez przedstawicieli. To się realizuje zwykle w Sejmie, w Senacie, prezydent jest też przedstawicielem przecież, ale konstytucja stwierdza, że taką władzę zwierzchnią realizuje się również bezpośrednio. I referendum to jest taki akt, w którym naród może bezpośrednio zrealizować władzę zwierzchnią. Nie wystarczy zapytać obywateli o coś. Chodzi o to, że pytania, które stawiane są w referendum, poza tym, że oczywiście muszą dotyczyć ważnych dla państwa kwestii, to poza tym oczywiście muszą te pytania być sformułowane w taki sposób, żeby rzeczywiście z odpowiedzi na te pytania coś wynikało. Czy chcesz, żeby było tak jak do tej pory? Tak, nie. To pytanie nie daje konkluzji, jest niekonkluzywne, w związku z tym trudno nawet powiedzieć, jaki miałby być efekt. Co tak naprawdę naród, obywatele odpowiadają, kiedy odpowiadają tak, albo kiedy odpowiadają nie. Referendum, które będzie się odbywało 6 września, pytania zostały sformułowane w toku kampanii prezydenckiej, tuż przed samym finałem tamtej kampanii. Oczywiście to referendum i sformułowane tam pytania mają charakter polityczny. One służą nie temu, by obywatele mogli wypowiedzieć się w ważnych dla państwa, czyli dla Rzeczpospolitej Polskiej sprawach, tylko służą temu, by mobilizować grupy obywateli w jakiejś dyskusji politycznej na przykład. Gdyby referendum było wiążące, czyli gdyby wzięło w nim udział powyżej 50% uprawnionych, to mielibyśmy wielki kłopot związany między innymi tak z niezgodnym z konstytucją trybem zadania pytania pierwszego o jednomandatowe okręgi wyborcze. Mielibyśmy kłopot związany z odpowiedzią na pytanie, czy jesteście, czy nie jesteście jako obywatele za dotychczasowym stanem finansowania partii politycznych, bo jeżeli obywatele odpowiedzieliby, że są za dotychczasowym stanem, no to nie wiadomo, czy należałoby wtedy jakkolwiek zmieniać te przepisy w przyszłości, a przecież tutaj głos narodu powinien być przynajmniej teoretycznie wiążący. Oczywiście nie będzie. No a w sprawach związanych z interpretowaniem wątpliwości na korzyść podatnika, ta kwestia jest przesądzona już w Konstytucji, w związku z tym to jest pytanie puste.